Dobry, dobry. Co my dzisiaj mamy? Wtoreczek, czyli dzień lizania. Oczywiście pozdrawiam moją kochaną Anetkę, koleżanki, kolegów, wszystkich fajnych ludzi, widzów, wasze zdrówko. A co my tu dzisiaj walczymy? Zobaczcie, co to porządny operator potrafi zrobić ze sprzętem. Tam chaszcze rosły takie kurwa jebitne jeszcze 2 godziny temu. Wziął, pozrywał koparką, ja mówiłem, że to przekopię, nie? To jest kosze. Po co? Wziął koparką, zerwał te darnie, przemieszał z troszkę lepszą ziemią. Tam wykorytował lepszą, dał na bok. I teraz zasypuje wszystko. Chwila na ścięcie. No i zobaczcie, jak porządny operator operuje sprzętem. Ale mówię, że nie chcę udzielać wywiadów i mam go nie nagrywać z twarzy. Ja robotę mogę. Tam pochwalcie chłopa w komentarzach, bo będzie czytał. <laughs> Pytałem się go, widziałeś komentarze pod ostatnim filmem? O, nie miałem czasu obejrzeć, po obiedzie zerknie. Także no ten parczewski obszarnik to jak najbardziej może się uczyć, nie? Pozdrawiamy Grzesia. Widziałem, że idzie chłop jak burza ostatnio. No i to mi się podoba. Przynajmniej coś robi, a nie próbuje z reklam jak wiadomo kto i agrożebractwem się zajmować. No co prawda słyszałem tam troszkę negatywnych, w komentarzach wyczytałem odnośnie tych jego sprzętów, ale powiem wam tak, kompletnie się na tym nie znam. Nie znam tej marki, więc nic wam nie powiem. No te zabawki też się czasami do czegoś nadają, tylko to jest świat dla małych chłopców, nie? Bo duzi to muszą mieć duże, no na normalne budowy kto weźmie takiego pierdzipęda, kurwa, przecież to co tym zrobisz? Chyba że do obsadzania krawężników. No bynajmniej tam, gdzie ja na obwodnicy robiłem, czy na tych placach dużych, to takie maszyny to tam raczej służą do sprzątania, a nie do roboty, ale we własnym zakresie. Nie mówię, że nie. Marki nie znam, może rzeczywiście coś to z tego będzie. Podejrzewam tylko, kolego Grzesiu, żebyś kurwa nie uklęknął na jednym temacie, jak klękali już naprawdę niby dobrzy na serwisie. Bo jak zaczną się te sprzęty psuć, żebyś miał kurwa wiedzę ludzi i zaplecze, żeby dać radę to naprawić na czas.
Bo to jest chyba najgorsze. Ja widziałem podejście w serwisie u dealera pewnego żółtych maszyn, że przy sprzedaży to by kurwa sprzedawca to by loda zrobił i się kurwa wypiął przed każdym. A jak już maszyna była sprzedana, to kurwa serwis robił takie rzeczy, że czapka z głowy spada, nie? No ale to wiecie, kurwa. A drugi serwis żółtych maszyn, kurwa, dobry mam o nim opinię. Parę razy coś tam z nimi współpracowałem i powiem wam, że byłem zadowolony. I podejście kierowników było inne, bo jak były tematy niewygodne, to kurwa można było z nimi się dogadać, że oni brali odpowiedzialność na siebie. Jeżeli ktoś mądrze pokierował rozmową. No a wiadomo, a jak ktoś kurwa po partacku, no to chujnia z grzybnią i patatajnia, nie? Dlatego tylko jedną firmę, ale to od naprawdę bardzo dużych maszyn, żółtych, takich kurwa rudo-żółtych, pozdrawiam. Bo z nimi miałem jak najbardziej kurwa pozytywne do czynienia. Z czymś tam raz na serwisie przypierdolili, ale kurwa obciął kurwa z faktury zera, bo go chłopa trochę za bardzo poniosło. Ale podejście kurwa było w miarę ludzkie, dlatego kolego Grzesiu, będziesz chciał kurwa numer do mnie masz, to ci powiem, na kim masz się wzorować, a kogo masz unikać. Chociaż on to dobrze wie po Zetorze. No i co widzicie? I takie kurwa chwasty tu są przyklepywane. To mi najmniej zależało na tym kawałku, tam kamienie żeśmy przesypali. Jeszcze trzeba zrobić porządek z tym śmietnikiem tam w rogu. Ale to już będzie wiosną. Przegnije to przeoram, kurwa, glebogryzarkę uruchomimy za Adasiem. To pójdzie do piaskowania, malowanie proszkowe i będziemy trawniki napierdzielali. Siostra mamie kupiła tę traktor kosiarkę, no to już wiadomo, u kogo hektary będzie kosić. Oczywiście na paliwo damy tam, kurwa, bez przesadyzmu, że wszystko na krzywy ryj, nie? Mój syn lubi tym wynalazkiem jeździć, to będzie miał chłopak zajęcie. No i co? Jeszcze mamy, kurwa, w chuj roboty na tym placu. Z tyłu zakamarki, nie zakamarki. Te darnie najgorsze z tamtej strony to pojadą na pole, przyoram. Piję zdrowie wszystkich fajnych. Mojej kochanej Anetki. A wy, dobrzy ludzie, trzymajcie. Aha, chciałem się zapytać, daj ta tam znak w komentarzach i tak zrobię po swojemu. Ale czy chcecie porozmawiać na tematy niewygodne, kurwa, politycznie, bo mnie parę rzeczy podkurwiło. Nagrałem wam film we wrześniu, jak miałem tą przerwę, bo mi się, kurwa, żygać chciało od tego, co te uje z nierządu nam robią. A my, kurwa, tak naprawdę to akceptujemy.
Dajcie znać, czy chcecie, ale kurwa już wiem, że wrzucę chyba w sobotę albo w niedzielę. Inaczej na weekend zarzucę wam ten film. On jest z początku września, ale tematy są jak najbardziej aktualne, o ile dobrze pamiętam. Także trzymajcie się, niech moc będzie z wami. My nie gramy o plon, tylko kurwa o alkohol i pieniądze. <laughs> Nara. I do następnego. A, kurwa, dobra, dobra. Bo ja tu się rozpędziłem, już się pożegnałem. Ostatnio poszedłem, kurwa, o premię za budowanie tak porządnej obwodnicy. To znaczy obwodnica chujowa, tylko że ja się starałem, nie? Powiedzieli, że nie mają piłędzy, ale w ramach nagrody dostałem od chuja drzewa. Desek, palet i takich tam. Tylko sam muszę sobie to zabrać, nie? Już wczoraj przywiozłem jedną taką zajebistą przyczepę. Nie było nawet kiedy nagrywać, bo to czasu brakuje. Jeszcze mam na pewno jedną dużą do przywiezienia i skrzynie takie, kurwa. I z palet porobione i takie fajne skrzynie drewniane na graty. Także przynajmniej to się udało. I teraz już do następnego.